Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Jak widzicie, nie jestem dzisiaj sama. Jest ze mną super wyjątkowy gość, czyli moja piękna i najfajniejsza na świecie, od razu mówię, teściowa Ula. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam Cię Małgosiu, bardzo się cieszę, że mogę tutaj dzisiaj z Tobą być i witam również Państwa.
<laughs> Och, ja również. <laughs> Bardzo mi miło i jesteśmy tutaj dzisiaj we dwie, ponieważ będziemy zaraz przygotowywać makijaż odmładzający dla kobiet dojrzałych. A dzisiaj się przyda, ponieważ będzie okazja, o której zaraz będziemy mówić. Zapraszamy. Ok, więc zanim zaczniemy makijaż, to jeszcze słów parę na temat tego, na co my się tak naprawdę dzisiaj szykujemy. Co to za okazja? <laughs>
No, dosyć fajna. Wybieramy się razem z mężem na imprezę andrzejkową, a przy okazji również mikołajkową w gronie naszych wspaniałych znajomych, z którymi utrzymujemy kontakt już od ho, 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 chyba od kołyski.
Ja zazdroszczę tego, naprawdę, słuchajcie, ja odkąd poznałam mojego męża, to rodzice, słuchajcie, mają takie super życie towarzyskie, mają takich ekstra znajomych, naprawdę od tylu lat to można naprawdę pozazdrościć. No i nie ukrywam, że dzisiejsze nagranie trochę dostosowałam do tej imprezy, bo uznałam, no właśnie, że skoro mamy pokazać coś fajnego, to akurat będę celowała w taką datę, żeby ten makijaż się przydał.
Super.
I słuchajcie, zaczniemy dzisiaj w ogóle od takiej super ekstra rzeczy, która myślę, że może bardzo, ale to bardzo sprawdzić się kobietom dojrzałym albo po prostu osobom, które szukają inspiracji na prezent, bo zbliżają się święta dla mamy, dla babci i tak dalej, i tak dalej. I to jest, słuchajcie, yy, Foreo, które myślę, że bardzo dobrze znacie i ja zaraziłam Foreo wszystkich moich bliskich i może tutaj w ogóle opowiemy historię tego, dlaczego akurat tą szczoteczkę tutaj pokazuję.
Tak, to niesamowite, ale Małgosia jest kopalnią wiedzy, jeśli chodzi o prezenty i o wszelkie nowinki. I tak naprawdę Foreo dostałam na, w prezencie z okazji imienin.
Mhm.
Niedawno, Urszuli było dwudziestego pierwszego października od mojego męża.
No niedawno było, to prawda.
Także super zaskoczenie i rzeczywiście wspaniała rzecz, o której tak naprawdę bardzo, bardzo i przy takim systematycznym stosowaniu, no rzeczywiście efekty są naprawdę rewelacyjne, tak.
Działa? Mhm. Rewelacyjna, prawda? No ja polecam to absolutnie wszystkim w sezonie ślubnym, przy makijażach próbnym, próbnych mówię o tym wszystkim moim klientkom. Słuchajcie, ja uwielbiam właśnie Foreo przede wszystkim za to, jak ono pięknie doczyszcza skórę, dogłębnie, skóra się poprawia, napina, pory są mniejsze. Ale akurat na ten odcinek przygotowałam sobie, słuchajcie, właśnie tą szczotkę, czyli Luna trzy, ze względu na tą część. Nie wiem, czy słyszeliście, ale ta część ma w sobie właśnie takie możliwości do zrobienia masażu i to jest właśnie super właśnie w makijażu odmładzającym dla kobiet dojrzałych i żeby Was nie zanudzić na śmierć, to już Wam pokazuję, o co chodzi. Kochani, ja zaczynam masaż, który uruchomiłam poprzez aplikację. Macie w niej kilka masaży do wyboru. Ja dzisiaj decyduję się na ten liftingujący okolice oczu i od razu Wam powiem, że jeżeli zastanawiacie się, czy poradzicie sobie z tym masażem, to na pewno tak, ponieważ wybierając dany masaż macie wideo, które dokładnie tłumaczy Wam wszystkie ruchy, jakie macie wykonać. Ja go pokazuję na jednej części twarzy i oczywiście zaraz odtworzę na drugiej.
Masaż mamy za sobą. Uważam, że to jest naprawdę świetny sposób na przygotowanie swojej skóry do takiego ważnego wyjścia. I teraz przechodzimy do kolejnego kroku dzisiejszego makijażu, jakim jest odpowiednia pielęgnacja. Dla mnie pielęgnacja jest już krokiem makijażu, ponieważ bez niej piękny make-up po prostu nie ma prawa zaistnieć. I słuchajcie, przygotowałam dzisiaj dla mamy Uli pielęgnację od Jandy, którą naprawdę bardzo lubię. Moim zdaniem to jest naprawdę świetna pielęgnacja dla kobiet dojrzałych. Moja mama uwielbia te kremy i stosuje je od naprawdę długiego czasu. A jeżeli chodzi o nasz dzisiejszy makijaż, to przygotowałam nowość i to jest nowość, która nosi nazwę, cała ta linia nosi nazwę Collagen Reconstructor i mamy tutaj krem na dzień dobry oraz krem pod oczy. I jeżeli właśnie chodzi o tą pielęgnację, to pamiętajcie, że ja dzisiaj pokazuję Wam ją przed makijażem, jako taką wstępną fazę, która naprawdę bardzo dobrze przygotowuje skórę do nakładanych później produktów, ale żeby ten efekt był jak najbardziej zauważalny, żeby ta skóra miała szansę się zregenerować, żeby te kremy rzeczywiście mogły pokazać swoją pełną krasę, jeżeli chodzi o działanie przeciwzmarszczkowe, regenerujące, napinające, to musimy oczywiście używać ich regularnie. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że w tym kremie macie roślinny, czysty kolagen oraz rekonstruktor kolagenu dziewięć zero. Wiem, że to może być trochę skomplikowane, ale chodzi tutaj po prostu o to, że te dwa zintegrowane systemy kolagenowe działają ekstra dla efektu wygładzonej, ujędrnionej i młodzieńczej skóry. Po nałożeniu pielęgnacji muszę jeszcze zadbać o to, żeby usta również były nawilżone i nałożę, słuchajcie, jeden z moich ukochanych produktów, czyli lanolinę kosmetyczną z Ziai. Przechodzimy teraz do brwi. I słuchajcie, jeżeli chodzi o brwi, to naprawdę muszę się na moment zatrzymać, ponieważ moim zdaniem one są kluczowym elementem makijażu. Dlaczego kluczowym? Dlatego, że jeżeli one będą podkreślone za mocno, to absolutnie nas nie odmłodzą. Musimy tutaj naprawdę zadbać o to, żeby ta brew była taka lekka i niedominująca w makijażu. I tutaj, słuchajcie, chciałabym poruszyć taką kwestię, że bardzo często widzę makijaże na kobietach dojrzałych, w których te brwi może są idealne. Jeżeli my patrzylibyśmy z takiego swojego makijażowego pułapu, to one będą bardzo symetryczne, ale zbyt równa i zbyt mocna brew trochę zabiera tej naturalności. Ja po prostu bardzo nie lubię efektu zbyt mocno podkreślonych brwi, ponieważ uważam, że one zabierają trochę taki urok osobisty. I jestem zdania, że brew powinna być podkreślona, powinna dążyć do tego, żeby była jak najbardziej symetryczna, natomiast jeżeli chodzi o takie zbyt mocne jej podkreślanie, taką zbyt ciężką rękę, to ja jestem zdecydowaną przeciwniczką. I dzisiaj, słuchajcie, będziemy używać kredki z Rimmel. Ostatnio zakochałam się w tych kredkach. To jest bardzo, ale to bardzo dobry, drogeryjny produkt. Sama tego używam na co dzień, jeżeli chodzi o takie szybkie podkreślanie brwi, ale właśnie tą kredką nie zrobicie sobie krzywdy, a zaraz zobaczycie, jak ona fajnie działa.
Najpierw brew przeczesuję do góry, tutaj tym grzebyczkiem, raczej szczoteczką, którą mamy dołączoną do drugiej strony kredki i zaczynam szkicować włoski. Ja lubię zaczynać od zewnętrznej części brwi, żeby ona tutaj była mocniej podkreślona, a żeby nasada była delikatniejsza i naprawdę pamiętajcie tutaj o zasadzie lekkiej dłoni, czyli im lżej dotykamy do skóry tym ołówkiem, tym po prostu lepiej. Więc jakby reasumując tą moją wcześniejszą wypowiedź, nie bójcie się tego, że brew może nie będzie taka, wiecie, w stu procentach idealna. Jeżeli będzie miała takie małe niedoskonałości, to moim zdaniem nawet przy lekkim podkreśleniu będzie ona wyglądała naprawdę super w makijażu. Brew jest już wstępnie podkreślona, ale żeby ten jej kształt był taki jeszcze ładniejszy, jeszcze bardziej uniesiony, to ja uwielbiam nakładać korektor pod łukiem brwiowym, który nie tylko działa jak taka gumka do ścierania i jeżeli coś tam nie do końca równo się dołożyło, to tym korektorem sobie właśnie możemy ten mankament poprawić, ale jednocześnie, kiedy właśnie rozjaśniamy tutaj obszar właśnie pod łukiem brwiowym, to oko tak optycznie po prostu bardziej się otwiera i wygląda na młodsze. I ja będę używała oczywiście mojego ukochanego korektora, czyli, czyli Artdeco Longwear Concealer w odcieniu dzisiaj osiemnaście. O, i takim właśnie syntetycznym pędzelkiem nakładam go pod brwią. I możemy sobie zamknąć. I od razu korektor nakładam też na całą powiekę, żeby tworzyć wstępną bazę pod cienie. Mamy już korektor, więc teraz musimy położyć odrobinę bazy pod cienie do powiek na powiekę ruchomą oka i zaraz po niej nałożymy, słuchajcie, rozświetlacz. Bardzo lubię tak pracować i jest trochę taki, słuchajcie, pogląd, że nie powinno się kompletnie używać rozświetlających cieni, żeby nie podkreślić linii zmarszczek i tak dalej, i tak dalej. I ja jestem zdania, że jak najbardziej można używać błysków, tylko trzeba umiejscawiać je w odpowiednim miejscu. Jeżeli właśnie będziemy operować na powiece ruchomej oka, to spokojnie możemy je nakładać. Oczywiście wiele zależy też od kondycji tej skóry powieki, natomiast jeżeli ona nie jest taka ekstremalnie mocno pofałdowana, to jak najbardziej błyski możemy sobie tutaj na środku koncentrować. Po prostu mat nakładajmy na zewnętrznym kąciku. Ja, słuchajcie, nakładam dzisiaj bazę Smashboxa. A moim rozświetlaczem będzie rozświetlacz z paletki My Secret i pomieszam sobie te dwa odcienie. O, i nakładam je po prostu palcem. Zauważcie, że nakładam właśnie ten rozświetlający cień tak mniej więcej na dwie trzecie długości oka. Samą końcówkę pozostawiam niezamalowaną, ponieważ tutaj wyląduje mat.
Teraz nałożę cień przejściowy, czyli to będzie taki piękny, morelowy odcień. To jest ym, paleta Afektu. Zamkniemy sobie i uwielbiam tego typu brzoskwiniowe, morelowe odcienie. Uważam, że one przepięknie odmładzają, dodają takiej dziewczęcości i tak naprawdę dla osób, które nie lubią zbyt mocnego makijażu, spokojnie można zatrzymać się tylko i wyłącznie na etapie tego cienia. A mama jaką najbardziej lubi kolorystykę w makijażu oka?
Myślę, że właśnie taką delikatniejszą. Tak.
Delikatniejszą, mhm. Czyli bardziej morele, beże, brązy, a niebieskości?
Zdecydowanie w tym kierunku. Nie, niekoniecznie.
<laughs> Nie bardzo.
Zielonego też nie.
Zielonego też nie. Ale może gdzieś tam w postaci kreski kiedyś, może namówię.
Delikatnie.
Dokładnie.
Jeżeli będzie się komponować z pozostałymi cieniami, to tak.
Super. Otworzymy sobie. I teraz na otwartym oku wyprowadzam cień do góry, żeby to oko jak najładniej się otwierało. Bardzo dobrze jest właśnie pracować najpierw na oku takim półprzymkniętym albo zamkniętym, jeżeli malujemy kogoś, a później spojrzeć sobie prosto w lustro, czyli otworzymy sobie, o, i ten cień wycieniować tutaj ponad załamanie powieki, to naprawdę pięknie powiększa oko.
Wszystko to jest bardzo przyjemne.
A to się cieszę bardzo. Można się zrelaksować.
Tak, i odpocząć, to prawda.
Czyli nastroić się przed wyjściem.
Jak, tak, jak u, jak u najlepszego masażysty.
<laughs> Och, to się cieszę bardzo. A teraz tym pięknym, neutralnym, lekko chłodnym brązem zamkniemy sobie. Będę przyciemniać ten makijaż, ale jak widzicie nie używam zbyt ciemnego koloru, ponieważ nie chcę nadawać temu makijażowi ciężkości. Już samo doklejenie późniejszych kępek i tak dalej, i tak dalej będzie ten makijaż pięknie wzmacniało, więc nie muszę tutaj robić nie wiadomo jak ciemnego oka. I myślę, że w ogóle to jest bardzo dobry moment na to, żebym się odniosła do tego, jakie ja często metamorfozy widuję w programach na przykład telewizyjnych. Oczywiście mam ogromny szacunek do tego, że każdy może mieć inną wizję. Natomiast jest trochę taka prawidłowość, że bardzo często, kiedy właśnie widzę jakieś takie makijażowe metamorfozy kobiet dojrzałych, to widzę od razu strasznie ciężkie, czarne oko. I moim zdaniem w metamorfozie nie chodzi o to, żeby po prostu był efekt szoku, żeby nie można było poznać danej osoby, tylko żeby to po prostu był najpiękniejszy makijaż, jak się da. A jednak takie ciemne oko bardzo często widzę w oczach, że jest po prostu przerażające dla uczestniczki. Oko mamy wycieniowane, więc nie będę ukrywała, nic tak nie wzbogaca makijażu jak odrobina błysku. Znacie mnie dobrze, wiecie, że uwielbiam błyskotki. I chciałabym w tym miejscu polecić Wam przepiękny pigment, który właśnie nie podkreśla niedoskonałości powieki. Dobrze wiem, że takie zbyt mocno foliowe pigmenty niestety mogą nie wyglądać najlepiej, natomiast mam tutaj prawdziwy hicior. I to jest, słuchajcie, pigment z Inglota w numerze pięćdziesiąt cztery i to jest drobniuteńko zmielony brokat, który nawet nie wygląda jak brokat, tylko jak taka brzoskwinkowa tafla na powiece i również właśnie ta kolorystyka jest moim zdaniem bardzo, bardzo odmładzająca. Muszę Wam ją pokazać. A oczywiście, żeby pigment miał się do czego przykleić, to muszę nałożyć bazę N Y X Glitter Primer palcem. Zamkniemy sobie I tą bazę wklepuję właśnie w to rozświetlone wcześniej miejsce. I również palcem nakładam pigment. Zobaczcie, jaki on jest prześliczny, on jest tak delikatny. Zauważcie, kochani, że jak nakładam ten pigment, to wychodzę ponad załamanie powieki, otworzymy sobie, a robię to dlatego, ponieważ to jest naprawdę świetny zabieg na takie optyczne otworzenie oczu. Naprawdę uwielbiam. I oczywiście kolejnym etapem naszego makijażu oka będzie przyklejenie kępek rzęs. One będą nie za długie, ale jednak będą fajnie wzmacniały ten makijaż. Górę oka mamy zrobioną, więc teraz możemy przejść do makijażu twarzy. I tutaj ja chciałabym mamie zadać pytanie o to, czego nie lubi w podkładach.
No na pewno nie lubię, jak podkłady są takie bardzo, bardzo ciężkie, podkreślają zmarszczki i to na pewno nie służy żadnej z nas.
Mhm. Dokładnie. No i tutaj mama Ula powiedziała bardzo ważną rzecz, ponieważ to, na co ja zwracam szczególną uwagę w makijażu kobiet dojrzałych, to jest ym, taka zaleta podkładu, która polega na tym, że on właśnie nie jest zbyt ciężki. Podkład, który jest ciężki, dokładnie podkreśla zmarszczki i robi to, czego robić nie powinien. I ja tutaj również jestem zdania, że nawet lepiej, kiedy podkład nie będzie w stu procentach kryjący, ale po prostu będzie wyglądał lekko i świeżo na skórze. Ale ja mam dzisiaj tutaj takie połączenie, ostatnio jakoś tak kompletnie przypadkowo to odkryłam i wygląda wspaniale na skórze. I to jest połączenie podkładu Avon Power Stay z podkładem Bourjois Always Fabulous. I właśnie te podkłady tak pięknie kremowo rozkładają się na twarzy, mają naprawdę bardzo dobre krycie razem, ale jednocześnie świetnie się utrzymują. Zaraz pokażę Wam i mamie, jak one pięknie wyglądają na twarzy. Mieszaneczkę mam już rozrobioną, nakładam na buzię i oczywiście omijam okolice oka. O, krem się pięknie tutaj, słuchajcie, wchłonął, pozostawiając skórę taką napiętą i nawilżoną. I dlatego nie muszę już nakładać żadnej dodatkowej bazy. I wklepuję mieszankę gąbką. Pamiętajcie, aby przeciągnąć również podkładem przez szyję, żeby tutaj koloryt był wyrównany. Zauważyłam, że wiele kobiet ma trochę inny odcień skóry na twarzy i na szyi, więc warto jest też o tą szyję zadbać. Ale zobaczcie, jak ta mieszanka pięknie wygląda. Ja naprawdę jestem zachwycona tym efektem. Ja wiem, że mama się jeszcze nie, nie widzi, ale zapytam o uczucie na twarzy tej mieszanki podkładów.
No jest taka dosyć aksamitna, nie tworzy skorupy na skórze.
Mhm.
Czuję, jakby się zlała z moją skórą i taka naturalna bardzo była.
Czyli jest komfort, jest efekt komfortu, a to bardzo ważne.
Bardzo, bardzo wysoki, tak.
No i ja bardzo lubię te podkłady, one nawet tak jakby fajnie kremowo zastygają na twarzy. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale to nie jest taki efekt suchego zastygania, tylko po prostu ma się wrażenie, jakby miało się jakąś fajną pielęgnację dodatkową na twarzy i naprawdę bardzo, bardzo cenię sobie za to ten duet.
Tak, to prawda.
A teraz przechodzimy do kolejnego bardzo ważnego, dzisiaj chyba same ważne momenty makijażowe, jakim jest korektor pod oczy. I tutaj, słuchajcie, ja też mam takie podejście, że naprawdę malując moje dojrzałe klientki, wolę, kiedy zasinienie nawet nie jest tak w stu procentach przykryte, Aniżeli kiedy nałożę korektor o mocnym kryciu, taki wiecie, kamuflaż i może zasinienie zostanie przykryte, ale ja tak mocno wtedy podkreślę zmarszczki, że uwierzcie mi, że nikt nie zwróci uwagi na to, że po prostu nie ma tego zasinienia, tylko każdy złapie się za głowę, o matko, jak to sucho wygląda. Dlatego ja mam takie podejście, że dobrze jest właśnie fajnie tak rozjaśnić, delikatnie przykryć tą skórę pod oczami, ale jeżeli naprawdę nie ma takiej potrzeby, to żeby zbyt mocno kryjących korektorów nie kłaść. Jeżeli już musimy, to lepiej jest właśnie taki kamuflaż rozgrzać sobie w pa- pod palcami i tak punktowo wklepać w skórę, a potem nałożyć jakiś taki, wiecie, fajny, rozświetlający korektor, ale raczej byłabym naprawdę uważna na nakładanie tylko i wyłącznie takich kremowych, gęstych past kryjących pod oko. Ja, słuchajcie, nałożę, jak pewnie wiecie, mój kochany korektor właśnie do tego typu makijażu, czyli Artdeco Longwear Concealer. To jest wspaniały korektor o właśnie takim średnim kryciu, ale jednocześnie zastygającej wodoodpornej konsystencji. Jego krycie można budować. Wiem, że się trochę rozgadałam, ale to naprawdę bardzo ważna kwestia. On wygląda po prostu fantastycznie. I ten korektor będę od razu Wam powiem utrwalać pudrem Hourglass. To jest drogi puder, zdaję sobie z tego sprawę, ale jest naprawdę znakomity, ponieważ to jest puder, który ani zbyt mocno matuje, ani zbyt mocno rozświetla. On jest taki, wiecie, super wyważony, bo on nie będzie ani wysuszał skóry, ani poprzez tą swoją perlistość podkreślał zmarszczek. I ja ten korektor, słuchajcie, nakładam takimi właśnie kropeczkami i wklepuję sobie gąbką. I od razu Wam mówię, że ja ten korektor, widzicie, tak jakby przeciągam w dół, żeby sobie tutaj rozświetlić całe spojrzenie. Nakładanie korektora tylko i wyłącznie w tym oczodole niestety, ale może nam troszeczkę spowodować efekt pandy. I teraz puder Hourglass, który też nakładam naprawdę w minimalnej ilości, ale w ogóle jeżeli pracujecie ze skórą, która ma naprawdę bardzo widoczne właśnie zmarszczki, to nawet możecie kompletnie z pudru zrezygnować. Już lepiej jest nałożyć sam korektor i powiedzieć na przykład swojej klientce, albo po prostu jest to porada dla Was, jeżeli malujecie się same, żeby sobie po prostu troszeczkę co jakiś czas palcem wklepywać ten korektor, który gdzieś tam może w te załamania wchodzić, ale jeżeli ten puder będzie nałożony właśnie na taką bardzo wiotką skórę, to niestety może zdecydowanie pogorszyć jej taki wizualny stan. Ja nakładam, jak widzicie, maleńko, maleńkim pędzelkiem. Nie ma nic gorszego niż nadmiar pudru, tylko i wyłącznie na strefę T. Koloryt skóry mamy wyrównany, ale dobrze wiecie, że bronzer to jest bardzo ważny element mojego makijażu. Jak ja mogłabym używać innych zwrotów? Po prostu każdy krok ma swoje duże znaczenie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o bronzer, to ja w makijażu kobiet dojrzałych też bym była bardzo ostrożna z takimi chłodnymi bronzerami, które może nam buzię wykonturują, ale niestety mogą sprawić, że będziemy wyglądać ziemiście.
Ja uwielbiam bronzery o neutralnej barwie, a nawet, uwaga, trochę cieplejszej. I tutaj mamie Uli będę nakładała bronzer z Pur. To jest tak piękny odcień. On się nazywa Matte Bronzer Dark, czyli w tym ciemniejszym odcieniu. Jak go otworzycie, to on jest taką jakby mozaiką, wygląda w taki sposób. Ciekawy, prawda, kolor?
Tak, to prawda.
I on ma właśnie takie jakby lekko satynowe wykończenie, wygląda wspaniale na twarzy, ale też jakby sposób nałożenia jest bardzo ważny, ponieważ ja nie nakładam bronzera pod kością policzkową, ponieważ taka forma aplikacji, zamiast dodać nam tej promienności i tak jakby nam buzię unieść do góry, to sprawia, że wyglądamy niestety smutno i trochę męsko. I teraz bronzer nakładam sobie właśnie od górnej części ucha, przeciągam go do linii ust i najpierw nakładam go tak bardziej na prosto, a jakby jak wracam z pędzlem, to rozcieram go kolistymi ruchami. Możemy bronzer nałożyć również troszkę wzdłuż linii żuchwy, ale nie możemy zapominać o czole, żeby właśnie stworzyć efekt takiej wypoczętej skóry, muśniętej słońcem. Jak konturowanie twarzy, to oczywiście ożywianie różem też musi zaistnieć i nałożę mamie Uli róż z Sensique Perfect Blush. Pokazywałam Wam go w, tami, w tanich zamiennikach drogich kosmetyków. To jest przepiękny odcień. On się nazywa, słuchajcie, Timeless i to jest piękny odcień właśnie takiego morelowego różu z lekko złocistymi drobinami. No naprawdę przepiękny i właśnie tym różem będę troszeczkę ożywiała kości policzkowe. I pamiętajcie, że jak właśnie szykujecie się na jakieś ważniejsze wyjście, to tego różu można nałożyć nawet odrobinę więcej. Oczywiście, że trzeba tutaj z rozwagą wziąć te moje słowa, natomiast róż ma to do siebie, że troszeczkę się wchłania po upływie powiedzmy trzydziestu minut, więc jeżeli zależy Wam na tym, żeby on się pięknie utrzymał, to możecie go nałożyć trochę szczodrzej. I od razu rozświetlimy sobie policzki. Ja użyję tego właśnie odcienia rozświetlacza z My Secret, w tą stronę buzię poproszę. I nałożę go tutaj, słuchajcie, na szczyty kości policzkowych. Nie chcę tutaj nakładać go zbyt dużo, chcę tylko, żeby on tak bardzo subtelnie podkreślił mi właśnie to modelowanie twarzy. Natomiast pamiętajcie, że zbyt duża ilość rozświetlacza niestety, ale właśnie może makijaż zrujnować. I ja ten sam rozświetlacz nałożę od razu w wewnętrzny kącik oka, żeby tutaj to spojrzenie było jeszcze świeższe. I do góry. Wracamy do odcienia Mother Earth, czyli tego neutralnego brązu i będę go nakładała pod oko. Spojrzymy sobie do góry. A na sam środek dolnej powieki, żeby ją jeszcze dodatkowo rozświetlić, nałożę ten odcień V I P i spojrzymy sobie wyżej. O, żeby tak odrobinkę dodać tutaj błysku. Jak widzicie, wcale ten makijaż oka nie musi być ciężki, żeby właśnie był taki, wiecie, wieczorowy.
Dobra, wytuszuję dolne rzęsy i przechodzimy do ostatniego elementu, czyli do ust. Jeżeli chodzi o makijaż ust, jestem ogromną fanką błysku. Ale żeby ten błysk trzymał się dobrze, to musimy tutaj trochę podziałać. I ja przedstawię Wam moją ukochaną metodę na to, żeby ten błyszczyk utrzymywał się po prostu lepiej. I ja uwielbiam nałożyć najpierw cienką warstwę matowej pomadki i na to gęsty błyszczyk. I będziemy dzisiaj aplikować pomadkę Golden Rose My Matte Lip Ink. Dobrze wiecie, że jestem ich wielką fanką. W numerze zero trzy i na wierzch tej matowej pomadki nałożymy sobie, słuchajcie, błyszczyk yy, Bell Hypoallergenic Super Nude Gloss w moim ukochanym, pięknym, mlecznym beżu, czyli odcieniu zero jeden. Ja będę nakładała tę pomadkę tak około milimetr wyżej niż naturalna linia ust, żeby tak optycznie właśnie jeszcze usta powiększyć i nałożenie jasnego błyszczyka od środka jeszcze właśnie ten efekt pięknie podkreśli. Makijaż jest gotowy, na koniec muszę jeszcze go tylko utrwalić. Użyję mojej ukochanej mgiełki Smashboxa Photo Finish Setting Spray. Zamkniemy sobie. No i efekt jest już gotowy. Mama się jeszcze nie widzi, ale już mam tu naszykowane lusterko. <laughs>
No, Państwo widzą ten efekt, ja jeszcze nie, ale czuję się piękna. I wiem, że Małgosia włożyła w to całe swoje serce i umiejętności.
Cieszę się. No, dla takiej kochanej teściowej to aż miło porobić, ale co, chyba lusterko trzeba pokazać.
No, chyba tak, bo jestem bardzo ciekawa.
Proszę bardzo.
Przepięknie.
Podoba się?
Tak, bardzo, bardzo naturalnie, ale no, twarz jest niesamowicie zmieniona i rzeczywiście to piękno jest wydobyte.
Mhm. Och, to się cieszę bardzo. Mam nadzieję, że impreza będzie udana.
Ja też mam taką nadzieję i bardzo Ci, córeczko, dziękuję.
O, bardzo proszę.
<laughs>
Kochani, nie dość, że makijaż gotowy, to jak widać kreacja również założona. Tak. Bardzo dziękuję, że byliście z nami, ale dziękuję również mamie, że zgodziła się wystąpić w tym odcinku. To jest dla mnie naprawdę zaszczyt.
A ja dziękuję, że Ty zgodziłaś się przyjąć mnie do swojego programu.
No pewnie! Mam nadzieję, że to nie pierwszy i nie ostatni raz. Napiszcie coś mamie Uli miłego w komentarzach, to może jeszcze nas odwiedzi. W ogóle piszcie, jak Wam się podobało. Jeżeli e, odcinek był dla Was przydatny, to nie zapomnijcie o kciukach w górę, o subskrypcjach. My, my widzimy się już następnym razem, a ja w tym momencie chciałam jeszcze powiedzieć, że możliwość nagrywania filmów również dla e, pań w wieku dojrzalszym to jest dla mnie ogromna przyjemność i staram się dbać o każdą kategorię wiekową, że tak powiem, więc mam nadzieję, że odcinek był po prostu dla Was miły w odbiorze. Do zobaczenia następnym razem. Mua!
Do zobaczenia.